Jak byłem małym chłopakiem, takim dorastającym szczylem, to miałem takie bardzo fajne doświadczenie, że udało mi się kilka razy wyjechać do lasu na takie obozy kilkudniowe ala harcerskie. I tam spaliśmy w środku lasu pod namiotami wojskowymi po kilku. No i to była też trochę taka szkoła życia, żeby się wprawić w takim samodzielnym też bytowaniu. Jeden z takich momentów, który wspominam z takim lekkim uśmiechem też na twarzy, to co jakiś czas pojawiała się mniej lub bardziej niezapowiedziana wizyta kogoś jakby z nadzorujących cały ten obóz i całe nasze tam przebywanie. W środku naszych namiotów, tam gdzie mieszkaliśmy, można powiedzieć, jakby nam ktoś wjechał do mieszkania. I po takim wjeździe była szybka sytuacja. Jeżeli było ogarnięte, jeżeli nasze kojo, łóżko było zasłane i wokół tego jakoś tam było, to w porządku. Ale <laughs> jak nie, no to fru! Do góry wszystko poszło. I to był tak zwany pilot. I pamiętam, że <laughs> czasami potem z takiej lekkiej złośliwości żartów i jeden drugiemu pilota robił. No ale kiedyś pamiętam, wróciliśmy w jakiejś eskapadzie poza obóz. Wchodzimy do namiotu, a tam jest totalna demolka. Po prostu jedna wielka rozsypka, żeby nie powiedzieć rozpierducha, za przeproszeniem. No i zbieranie tego i stan w ogóle zastany był trochę jak zderzenie z tirem lekkim. I tak mi się to dzisiaj przypomniało, kiedy sięgam w tą niedzielę do tego słowa Ewangelii, gdzie spotykamy sytuację, kiedy Jezus bardzo mocno eksponuje swój ten ludzki, męski pierwiastek, przez to, że no, wkracza do świątyni na dziedziniec, no i robi jedną wielką demolkę, tak? Człowiek demolka, tak bym dzisiaj nazwał <laughs> ten odcinek w Ewangelii. I to trochę się pewnie kłóci z tym obrazem, nie wiem jak masz, ale takiego właśnie Jezusa grzecznego, wychowanego, że jednak przez te lata w Nazarecie Józef z Maryją zrobili swoją robotę i wychowali syna dobrze, w etykiecie żydowskiej, kulturalnie, w religijności. A tu nagle coś mu się odpięło, nagle mu coś wyskoczyło, jakaś iskra poszła. No i się człowiekowi ADHD jakieś włączyło, jakieś MMA zaprezentował w szerszym wymiarze XXL na dziedzińcu świątyni. No i o co chodzi? No właśnie, to słowo mnie dzisiaj Zapraszam do tego, żeby tak trochę tylko nie powierzchownie przez nie przejść, żeby się tak nie ślizgnąć, tylko jak po tafli lodu, tak na łyżwach tylko uwagi i zrobić z dwa piruety, dwa okrążenia i sobie pójść dalej. Tak się zastanawiam, co z tego słowa właśnie do mnie. No bo można powiedzieć, no co, powód był jasny, zresztą napisany jest tam w tej Ewangelii dzisiaj, tak możemy sobie przeczytać, że nie tylko gorliwość go zżarła o dom jego ojca, ale nie będziecie robić z ojca mojego domu targowiska. No więc jakby powód wydaje się oczywisty, jasny i nie ma się tam czego doszukiwać, tak? Za mocno. Myślę, że kontekst jest też ważny, bo zawsze warto czytać i człowieka, i sytuacje, które też przeżywa w pewnym kontekście, czyli co jest przed, co jest po. Ale tutaj warto też mieć świadomość, że to tak naprawdę wszystko było w porządku, że Jezus się nie powinien na to zdenerwować, że nie powinien mieć jakichś pretensji o to, że oni tam handelek taki czy inny uprawiają, że sprzedają baranki, woły, że są kantory wymiany walut. Dlatego, że sytuacja była taka, że według prawa żydowskiego oni wchodząc do świątyni na samym początku, z różnych sytuacji, w których się znajdowali, powinni składać ofiarę. Cała Księga Wyjścia i Kapłańska mnogo opisuje za co, w jakim kontekście życiowym powinno się złożyć ofiarę Bogu, w jakiej postaci. No i teraz, jeżeli ktoś przychodził do tej świątyni jerozolimskiej w takiej pielgrzymce gdzieś tam z daleka, no to dziwne, żeby teraz może targał w jakiejś przyczepie kempingowej albo nie wiem, w jakimś boksie, nie wiem, owce, woły po kilka albo kilkanaście kilometrów, więc tak to było zorganizowane i wszyscy o tym wiedzieli, że to jedna potrzeba wychodzi naprzeciw drugiej, że po prostu tam jest to zorganizowane, że tak wchodzisz, masz taki market świątynny, szeroko rozstawiony do wyboru, możesz wymienić pieniądze, bo wszem i wobec raczej obowiązywała wtedy waluta rzymska, gdzie był bity obraz Cezara na rewersach pewnie, a według prawa żydowskiego no nie można czcić żadnego oblicza człowieka, więc trzeba było wymienić to tylko na konkretną też monetę, która była przyjmowana tylko w świątyni i nie groziła właśnie jakimś bałwochwalstwem. Więc o co się czepiał? Po co taka zadyma? Po co taka draka w tym wszystkim, tak? Spotkałem kiedyś takie tłumaczenie tego właśnie fragmentu pisma, całego tego zajścia w świątyni w autorstwie Jezusa, które tłumaczył wędrowny kaznodzieja Adam Szustak, pokazując, że fragmenty Pisma Świętego nawzajem siebie też dopowiadają, tłumaczą, dają jeszcze kolor sobie wzajemnie. I odwołał się do kilku fragmentów, ale wśród nich zatrzymała mnie taka historia, kiedy Ta świątynia, w której dzisiaj Jezus się znajduje razem z uczniami i przeprowadza ten ferwor walki, jest zniszczona. Została najechana, a to największa świętość dla Żydów, to całe ich życie religijne, to miejsce, gdzie mieszka ich Bóg, to miejsce, gdzie mogą składać Mu ofiary, prosić o różne rzeczy, modlić się, pokazywać też swoje życie, swoje serce. I to zostało zniszczone praktycznie do poziomu zerowego, że prawie kamień na kamieniu tam nie został. I po dłuższym czasie razem z kapłanami niejaki Nehemiasz wyrusza, żeby odbudować tą świątynię jerozolimską. Każdy będzie podzielony na jakiś odcinek murów tej świątyni, żeby je wzmacniać z tego, co zostało, nabudowywać kolejne jakby jego fragmenty, odbudowywać to. No i bardzo ważną przestrzenią jakby w tym odbudowywaniu jest taka działalność uzupełniania szczelin, tak, między tym budulcem, który składał się na mury tej świątyni. I takie pęknięcia, które tam były, które trzeba rozebrać, do których trzeba dojść, uzupełnić je. I tutaj jest pokazany w ostatnim fragmencie tej księgi Nehemiasza taki człowiek, taki zawodnik pod tytułem Eliaszib. Podobno perfekcjonista, specjalista, jeżeli chodzi właśnie o uzupełnianie tych pęknięć, tych szczelin. I to był też wykwalifikowany kapłan, dbający o sam środek też świątyni, o komnaty jakby tej świątyni. I na jego też odpowiedzialności, na nim też spoczywało to, żeby byle czego do tej świątyni jakby nie włożyć, nie wpuścić, żeby to było jakby zadbane. Ale człowiek robi taki mały wytrych, taki myk, że wpuszcza tam swojego krewnego Amonitę, który był jakby wrogiem narodu jerozolimskiego, nieczysty przez to. Wpuszcza go i gdzieś tam go loguje w jakimś miejscu w środku tej świątyni, daje mu jakąś tam komnatę i tam sobie może żyć, tak? Na co Nehemiasz się po prostu zagotował, że nie ma takiej opcji, żeby wyprzątnąć dla jakiegoś Ammonity, dla kogoś obcego, dla kogoś bezbożnego w centrum świątyni jakieś tam pomieszczenie i wpuścić tam w ogóle jakiegoś intruza, tak to nazwijmy, tak? I stąd takie trochę przeniesienie też na tego Jezusa, który dzisiaj wkracza do tej świątyni. Dlaczego? Bo tak powierzchownie można by zobaczyć, że po prostu przyszedł tylko zrobić zadymę. Że przyszedł się tylko wściec, przyszedł wszystkim ludziom powywalać ich życie, bo przecież z tego też jakoś też przy okazji żyli, że przyszedł im wywrócić porządek jakiś religijny, jakim prawem to robi, potem się go pytają, po prostu od razu jest wezwana tamtejsza straż miejska, tak można by powiedzieć, czyli faryzeusze od razu się pojawiają na sygnale, jakim prawem to czynisz, kto cię do tego uprawomocnił, można powiedzieć, kto cię do tego upoważnił. I tu się teraz zaczyna tak naprawdę przedzieranie trochę przez tą treść trochę głębiej. Ponoć Jezus, stając w tej sytuacji, tam na dziedzińcu, wcale tak od razu nie wszedł do akcji. Zobaczcie, że tam w tekście jest tak, pardon, muszę się przedrzeć przez potok mały, bo powstał. Jak to w życiu, że czasami coś wypłynie niespodziewanie, trzeba próbować to sforsować. Że ten Jezus wije sobie najpierw sznurki i z tego powstaje ten bicz, którym potem się posłuży do wyganiania najpierw ludzi, do wyganiania baranków, owiec, potem wołów i w końcu rozsypywaniu wszystkich tych majętności, wszystkich tych PLN-ów, można by dzisiaj powiedzieć, rozsypywaniu tego w drobny mak i wymieleniu, można powiedzieć, tak? Dlaczego? Bo Jezus łapie najpierw dystans, on to obserwuje, patrzy, co tam się dzieje. Po prostu wchodzi, jakby bada, jakie tu się życie religijne odbywa. Bada, na czym to życie religijne się opiera. Przecież nie powinien mieć żadnego zarzutu do tego, że to funkcjonuje tak, jak funkcjonuje, no przecież było to przepisane prawem i wszystko się broniło prawnie. Ale zauważcie, że on przychodząc do świątyni, jako Bóg, owszem też, ale jako syn Ojca, jako człowiek przychodzi, można powiedzieć, do kościoła po to, żeby też pokazać swoje serce, żeby pokazać szczeliny w tym sercu, żeby pokazać tęsknoty w tym sercu swojemu Ojcu i żeby mógł znaleźć kogoś, przed kim może otworzyć to, co jest bardzo intymnego z nim. To, jak odchodzi potem w różnych momentach gdzieś na bok, żeby rozmawiać z Ojcem, tak? Zabierając swoich komandosów późniejszych, jakby ewangelicznych, czytaj uczniów. To jest cały czas poszukiwanie tego momentu intymności z Ojcem, żeby mu też pokazywać te pęknięcia w sercu tak czysto po ludzku, tak? Aż do tego ogrodu oliwnego, gdzie tam aż pękają mu naczynia krwionośne, tak jak opisane jest, że poci się krwawo, tak? Ale on staje dzisiaj na początku wejścia do tej świątyni, w takim pierwszym etapie kontaktu z Bogiem, z taką potrzebą, chcę pokazać komuś, nie komuś, tylko chcę pokazać to, co noszę w swoim sercu, chcę się spotkać ze swoim Bogiem intymnie, a tu na wejściu spotyka jedno wielkie targowicho, jedno wielkie takie kupczenie, jedno wielkie jakby koncentracja tylko na tym, że zewnętrznie musi być spełnione. Być może muszę, tak jak oni wtedy składali te ofiary, bo było to przepisane, tak jak ja powinienem teraz, nie wiem, czy gorzkie żale zaśpiewać, czy pójść do spowiedzi, czy odbyć rekolekcję, ale tylko z zewnętrznej motywacji. Dlatego, że tak zostałem nauczony, że tak zostałem wychowana. Zostałem wychowana, zostałem wychowany, że tak zostałem jakby w też takiej religijności jakby ukołysany też można powiedzieć, tak? I tak przez lata można sobie tylko wchodzić do tej świątyni spotkania z Bogiem tylko na dziedziniec i nie przechodzić dalej. Tak sobie myślę też, że można wchodzić dzisiaj do kościoła w całej tej sytuacji, którą przeżywamy i tak dalej, i spotykać trochę tak jak kiedyś można było sobie pielgrzymki właśnie urządzać do takich chociażby naszych polskich sanktuariów różnego rodzaju i tak na wejściu były długie stragany czy ogłoszenia już z daleka też przez megafony lecą, że to i to można tutaj kupić, to i to można kupić, a tu różaniec, a to jakaś książka katolicka, a to jakieś nowe płyty do odsłuchania MP3 i nie tylko, a to na YouTubie jakiś nowy link jakiegoś kaznodziei, a to nowe jakieś można powiedzieć smaki duchowe, które się pokazały, coś, co działa, nie wiem, coś, co uzdrawia, coś, co jest na strapienia, na pęknięcia, na jakieś tam połamania życiowe. I mnie ta Ewangelia dzisiaj jakby z tym Jezusem spotyka w tym miejscu mojego życia. Jak mi Jezus robi takiego pilota trochę dzisiaj tym słowem. Pilota, że mi wywala do góry i mówi: Jacek, w tym miejscu, gdzie teraz jesteś, jak przychodzisz do mnie, do Boga, jak przychodzisz się ze mną spotkać, to po co ty przychodzisz? Chcesz mi złożyć ofiarę tylko, żebyś był, nie wiem, poprawny w zewnętrznych ułożeniach, w gestach, w słowach, w zachowaniu, a w ogóle się tutaj nie ma i możesz mi różańce odmawiać, koronki, spowiadać się, przyjmować komunię, ale w ogóle mi nie pokazujesz swojego serca. I tak się zastanawiam dzisiaj, wiecie, czy nie trzeba sobie skręcić sznurka z tych rzeczy, które dzisiaj przeżywam, z tych sytuacji i trochę ponaparzać takim biczem po tym, co mam tak poukładane, albo Bogu też po prostu wręczyć. Nie tyle, żeby mnie wybatorzył, bo to jest Bóg miłości, a nie Bóg oczywiście niepozbawiony sprawiedliwości, ale nie Bóg sadysta, bo to przecież można było sobie zobaczyć w ofiarze Izaaka w poprzedniej niedzieli właśnie, czy to nie ma takich sadystycznych posunięć, prowadząc go chociażby na taką próbę. I mnie też na różne próby prowadzi przez życie, pewnie ciebie też. I w kontekście tych prób mamy różne popękania, mamy różne szczeliny. I tak sobie dzisiaj myślę, czy Kościół, w którym jestem, wspólnota, w której jestem, to jest przestrzeń, w której ja przychodzę do swojego Ojca W tym dziedzińcu mojego życia, w tym całym targowisku, które mnie otacza, w tym wszystkim, co jestem. I przedzieram się przez to po to, żeby pokazać Ojcu, bo Go szukam, bo nie mam komu innemu pokazać być może, w takim zaufaniu, tych moich pęknięć, które tęsknią, które są spragnione miłości, które są spragnione pokoju, które są spragnione tego, żeby je wypełnił, żeby je wypełnił, bo nic ani nikt nie może jakby wypełnić tego tak, żebym się poczuł bezpieczny, kochany, uzdrowiony też w tych swoich pęknięciach, żebym tam też nie wpuszczał do środka żadnych obcych, tak jak ten Eliaszib wpuścił takiego małego konspiratora, dywersanta i pozabierał to, co jest Boże. Czy tam nie powpuszczałem sobie po prostu kogoś, czegoś, co mi zabiera to, że jestem dzieckiem Boga, to, że mi to po prostu kradnie gdzieś tam. Niech ta niedziela dzisiaj będzie takim czasem, żeby sobie po prostu z tym pochodzić i pomyśleć. Posiedzieć, może porozważać, jak się uda, ten niedzielny czas. Zobaczyć może też taką rzecz, jaki to jest krajobraz po tym, jak Jezus już skończył, jak już stanął, oddycha, może ciężko zasapany. Niektórzy może próbują coś jeszcze z tego całego zgiełku ugrać dla siebie, że tam jakieś jeszcze monety może zbierają, albo gdzieś podprowadzą jakiegoś baranka, albo coś, czego się teraz nie da przypisać, czyja to własność, więc można z takiej zadymy życiowej skorzystać i komuś coś podprowadzić. No właśnie, ale czy ja mam tak, że przychodząc do kościoła, to staję przed Bogiem nie tylko dla rytuałów, nie tylko dla składania jakiejś tam swojej obecności, ofiarek różnego rodzaju, tylko staję przed Nim i mówię: tato, zobacz, popękałem tutaj. Popatrz na to, gdzie tęsknię. Popatrz na to, gdzie jestem pusta, gdzie jestem niewypełniony. I do tego miejsca, do tych pęknięć w mojej świątyni Cię zapraszam, abyś to odbudował. Abyś to odbudował swoją mocą, bo ja swoją mocą to wiem, że mogę tylko sobie sam pilota zrobić i wywalić to wszystko do góry nogami. To tak pozdrawiam dzisiaj z takiej małej wędrówki ze słowem w lesie do tego, żeby sobie może wyjść właśnie gdzieś w las na spacer i z tym pochodzić. I pozdrawiam z brodą.